Razem ze sprzedażą płyt idą fani, ale czasami są też fani, którzy za bardzo kochają swojego idola. Czy zdarzały ci się sytuacje, które cię przerażały, dajmy na to?
Tak, bardzo dużo takich sytuacji było, jak gdzieś przez, o Jezu, aż 8 lat obecności w internecie. Strasznie dużo. Miałam mnóstwo takich sytuacji, które mnie przerażały. Zazwyczaj były to jakieś maile, telefony, wysyłanie filmików i naprawdę o strasznej treści, typu pewna kobieta pisała mi na temat swojego męża, czy to prawda, że on ją zdradza ze mną, bo oni mają dwójkę dzieci. A ja po prostu w ciężkim szoku nie wiedziałam zupełnie, o co chodzi. I oczywiście odpisałam tej kobiecie, że nie, że takiej sytuacji nigdy w życiu nie było, bo no nie wiedziałam, skąd to się w ogóle wzięło. Ale takich rzeczy jest naprawdę bardzo dużo, teraz też nie pamiętam, ale zdarzają się też na przykład wystawanie pod moim blokiem, otwieranie sobie samemu drzwi wejściowych do mojego domu, tak, które są zamknięte, ale gdzieś tam szarpią, pukanie do okien, wypisywanie na mojej klatce schodowej kocham cię Honorata, Honorata i inne takie śmieszne sprawy. No, z jednej strony to jest słodkie, tak, bo oni gdzieś tam rzeczywiście bardzo są za mną, ale z drugiej strony, no, wydaje mi się...
Słuchaj, wchodzenie do twojego domu to tak mało słodkie.
Tak, no ale jakby są takie granice, których no, nie można przekraczać zupełnie pod żadnym pozorem. No i to właśnie te.
W związku z tym w twoim nowym domu będą jakieś specjalne zabezpieczenia?
Tak, tam będzie bardzo dużo zabezpieczeń i mam nadzieję, że tak naprawdę nigdy nikt się nie dowie, gdzie dokładnie mieszkam, bo to, że mówię wszem i wobec, że nad jeziorem, nad Zalewem Zegrzyńskim, no to tam jest mnóstwo tych wioseczek i pozostańmy na razie na tym etapie.
A czy ty kiedykolwiek myślałaś o tym, żeby mieć ochroniarza?
Nie, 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 to nie jest na takim poziomie, żeby on by mi musiał być potrzebny.